W dwudziestej drugiej edycji Przeglądu Form Teatralnych Teatron dwa tysiące dwadzieścia dwa jaworzniccy harcerze kolejny już raz zmierzyli się z niełatwą sztuką aktorstwa. W sobotę dwudziestego trzeciego kwietnia na scenie Klubu Kasztan zaprezentowano przedstawienia, w których nieco krytycznym okiem spojrzano na telewizję.
Organizatorem jest czwarty Żółty Szew Harcerski przy wsparciu Hufca Z H P Jaworzno. W tym roku po trzech latach pandemii udało nam się wznowić Teatron, bo niestety trzy lata ograniczały nas dość mocno ze względów covidowych. Gościmy u siebie osiem drużyn. Drużyny są wszystkie z Jaworzna, działające śródrocznie, pracujące z harcerzami. W jury mamy druhnę komendantkę hufca harcmistrzynię Kingę Jędrzejek, mamy druhnę zajmującą się dokumentacją hufca podharcmistrzynię Małgorzatę Biś oraz dwie druhny z komisji rewizyjnej, druhnę Małgorzatę i druhnę Renatę.
Tytuły spektakli zaskakujące i dające do myślenia, choćby takie: Kim są prawdziwi przyjaciele, czy chociażby Przepis na morderstwo lub Grom z gwiezdnego nieba. Wyobraźnia harcerzy nie zna granic, a ponadto są oni doskonałymi obserwatorami rzeczywistości. Były to więc sztuki z niespodziewanymi puentami. Objaśniamy tę pod komicznym tytułem Kokoko Śniadanko.
Nasz spektakl opowiadał o tym, jak mniej więcej wygląda codzienne życie jakby z perspektywy telewizora. Staraliśmy się to przedstawić w jak najlepszy dla oka sposób i po prostu mieć przy tym dużo zabawy.
Morał z tej opowieści wynikał nieco smutnawy, ale niestety z prawdą się nie rozminął.
E, Że nie warto wierzyć w stu procentach to, co nam telewizja ukazuje, że tak naprawdę to twórcy wymyślają sobie, co przedstawią i że trzeba brać wszystko z przymrużeniem oka.
Spójrzmy też na to, co harcerze mieli do powiedzenia w przedstawieniu pod tytułem Z pamiętnika Harc T V-ka.
Nasz spektakl opowiada o regatach organizowanych jakby między mediami społecznościowymi, takimi jak TikTok lub YouTube.
Tym razem również wielkich peanów na cześć mediów nie było, powiało niejakim rozczarowaniem.
Morał, że nie wolno, wolno zawsze uwierzyć internetowi, co pisze w nim, co ogląda się.
Na koniec relacji pozwolimy sobie na nieco optymizmu. Skoro harcerze widzą w mediach złe strony, to może Harc T V byłaby istnym wcieleniem telewizji idealnej. Chętnie byśmy obejrzeli.